Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w przeglądzie świata fantasy do The Sims cztery. Tak, tak, dobrze widzicie, cały świat fantasy, cała wierzbowa zatoczka w klimacie fantasy. I ten zapis został stworzony przez Erin, także zajrzyjcie do opisu, sprawdźcie, tam będziecie mieć wszystkie linki do jej kanału, bo tworzy naprawdę niesamowite rzeczy, także myślę, że warto, bardzo warto do niej zajrzeć. Ja jestem mega zachwycona i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. Ja uwielbiam wszystko, co fantasy, uwielbiam gry fantasy, uwielbiam literaturę fantasy, filmy fantasy, także jak zobaczyłam ten właśnie save z całą mapą w klimacie właśnie fantasy, to mówię nie, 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 ja go muszę sprawdzić, muszę go Wam pokazać. I właśnie porozmawiałam sobie chwilkę z Erin i ona oczywiście była zachwycona tym pomysłem, żebym Wam go pokazała, dlatego Wam też właśnie nagrywam i myślę, że to nie jest ostatni e, zapis, który Wam pokazuję od tej autorki, bo tworzy naprawdę cuda, ale dobra, już koniec gadania. E, myślę, że wejdziemy sobie do któregoś domku i na początku, gdy odpalacie save'a, zaczynacie właśnie tutaj e, rodzinę macie przypisaną tę na największej parceli, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I to jest chyba rodzina wampirów, wampirza sieć, Castle Luther, czyli jakiś piękny, piękny zamek, ale widzę, że tutaj tych zamkowych posiadłości jest e, cała masa, także no w sumie możemy zacząć od tego, skoro do niego jesteśmy przypisani w tym save'ie, to zacznijmy od tego, a już się nie mogę doczekać. No i kochani, słuchajcie, jesteśmy przed nami oto piękny zameczek. Wow, jak to się prezentuje. To jest właśnie ta największa działka, na której normalnie możecie znaleźć park, ale to jest wszystko epickie! Ile roślinności, jak magicznie, jak cudownie! Ojojoj, nie wiem na co patrzeć! Jaki ogród boski! <gasps> Ale cudo, ile kwiatów! Ale ładnie! <laughs> No mega, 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 mega. Dobra, słuchajcie, wejdziemy sobie chyba do środka, bo ja jestem już zachwycona. I to jest, to jest rodzina wampirów, tak? Czy rodzina czarodziejów, czarownic? E, nie, wampir, okej, wampir, wampir. E, ona jest też wampirzycą i hmm, widzę, że wszyscy tutaj są wampirami i mają kota, okej. Okay. Ciekawa rodzinka, fajnie, że też są właśnie w tym sejwie takie specyficzne rodziny stworzone specjalnie pod taką fantastyczną rozgrywkę. No ja już jestem zachwycona. Ach, dobra, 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 już pokazuję Wam co, jak ten zamek wygląda. Ojej, są lochy, ojejku, jejku, jejku. Ale ładnie, u, jak klimatycznie. Ale bosko, ale bosko.
O nie wierzę, jakie cudo. Nie wiem, na co patrzeć, naprawdę. Tu jest kuchnia, jaka ogromna, z jadalnią, z fortepianem. E, tu jest zejście do lochów. Ta taka dziura w mm, podłodze i ta drabinka od razu mi się kojarzy z, nie wiem, czy oglądaliście, z Czystą krwią. I teraz właśnie czytam serię o Sookie Stackhouse, więc od razu mi się skojarzyło to zejście do piwnicy po drabinie z e, tym serialem. Ojej, jak tu jest mega! Ojej, dobra, sprawdźmy, co jest na dole, bo jestem mega ciekawa, co jest na dole. Uuu, skarbiec! Ale jazda, jakie kosztowności tutaj! No powiem wam, że to jest... <gasps> What? Ale epickie! Ale epickie! I tu jest jakaś taka woda jakby skażona, mistyczna, trująca pewnie. No boskie to, no boskie to, słuchajcie, korytarze, jakaś sala taka... Mm, nie wiem, co tutaj jest grane, ale może to są jakieś tajne spotkania e, klanu czarownic, jakiego czarownic? Klanu wampirów. Ale mega, ale mega przepięknie. No to jest epickie, naprawdę. Wow, dobra, lecimy piętro wyżej. Naprawdę nie wiem, na co tutaj <laughs> patrzeć, tu się tyle dzieje. Jakaś wielka sala balowa z kolejną kuchnią. To czym była ta pierwsza kuchnia na dole? Kuchnią dla pracowników? Bo tu już jest jedna kuchnia. Chyba że to jest podzielone na dwie części może? I mieszkają tu dwa rody w tym zamku? Hmm. No to może być tak zrobione. Czekajcie, spojrzę sobie tak na szybko na drzewo genealogiczne. Tak, słuchajcie, tu są chyba dwie rodziny, bo jedna to jest właśnie rodzina tej pary z córką i tutaj ten oto wampir posiada jeszcze siostrę i mieszkają jeszcze jego rodzice z nimi. Także taka wielka rodzina wielopokoleniowa, ale mega sprawa, naprawdę przepięknie to wygląda. Tutaj jest sypialnia z łazienką, a co było niżej w tej części? Aha, bo to jest podzielone w takim razie na trzy mieszkania, bo tutaj zobaczcie, jest kolejna kuchnia, więc to są trzy tak jakby niezależne mieszkania i tu jest sypialnia z łazienką, tu jest e, też jakaś sypialnia z łazienką i tutaj jest pokój, jakby salonik też z sypialnią. Także to jest jedna część, to jest tutaj drugie mieszkanie i tutaj jest trzecia część i tutaj jeszcze mamy jedno piętro wyżej e, z tej największej części e, i mamy na tym piętrze sypialnię z również łazienką. Także bardzo ciekawa posiadłość, podzielona na dwie części, także można sobie tutaj pograć wieloma rodzinami lub po prostu grać tą rodziną, którą autorka nam tutaj stworzyła.
W ogóle spójrzcie na te nazwy. Tutaj mamy wiedźmią uzdrowicielkę, tutaj mamy ukrytego, e, ukryty dom chyba Neptuna, tutaj jeszcze jakieś magiczne słowo, tak się nazywa ta biblioteka. Tutaj zaczarowany las, no mega, mega, mega. Ja bardzo doceniam nawet to, że te nazwy są takie właśnie fantastyczne. I myślę, że naszym kolejnym przystankiem właśnie będzie ten zaczarowany las, bo to już widzę, że będzie boskie i chcę tam wejść, zobaczyć, jak to wygląda. O wow! O wow! <laughs> O wow! No to jest prawdziwy zaczarowany las. <gasps> Ale magia! Mm, ale magia! Ojejku, kocham to! Prze, przepięknie! Wow! No, zatkało mnie w tym momencie, naprawdę. I ten mostek tutaj. To będzie w ogóle grywalne? Simowie będą mogli po tym przejść? Nie wiem, czy będą mogli po tym przejść, ale wygląda przepięknie. O wow! <laughs> Czy tu będą jeszcze jakieś lochy? Nie, dobra, to jest jednopoziomowe, ale wygląda przekosmicznie. Miejsce na grilla mamy. Portale. No cudo, cudo, po prostu cudo. Można tutaj pływać? Czy można tu pływać? To jest jeziorko. Naprawdę? Okej, czy to jest basen? Nie, to jest basen. Myślałam, że to może być to jeziorko, które doszło w, mm, w tym azjatyckim dodatku, ale nie, to jest po prostu basen i też jest zrobiony tak właśnie z, e, na kilku poziomach, z wodospadem. No prze, przepiękny. Puszczę wam czas, zobaczcie, jak to bosko wygląda. <gasps> Wow. Jejku, a tam jest jeszcze jakiś piękny, błękitny zamek. Tutaj jakiś piękny, czerwony zamek. Ojej, naprawdę nie wiem, na co patrzeć. Tyle się tutaj dzieje, ale dobra, kolejne miejsce, które chcę wam pokazać, to będzie chyba jedno z miejsc tutaj w tej głównej alei e, parcel publicznych. I ja bym chyba wzięła bibliotekę, bo ona jest ogromna i wydaje mi się, że może być epicka biblioteka albo może spa. Hmm, dobra, weźmy spa, bo jest mniejsze, ale widzę tutaj geotermalną ikonkę, e, więc może będą tu jakieś źródła. Serio? Serio? Jakie boskie! To jest właśnie ta biblioteka, nad którą się zastanawiałam, czy wam pokazać. <gasps> Jakie to jest cudne wszystko. Tu jest właśnie spa. Tutaj obok nie pamiętam, co było, a to była chyba kawiarnia. Ale klimat. I tu pod ziemią idzie wszędzie pociąg. <gasps> Nie no, to jest jakiś kosmos. Spójrzcie na to. Ja cię kręcę, nie wierzę. Ale epickie, ale epickie.
O M G! Dobra, otwieram i chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Jejku, jejku, jejku! Ale boskie! Na dole, ojej, tu są nawet dwa piętra w dół. Dobra, może zacznijmy od parteru. Co mamy na parterze? Na parterze mamy wejście, e, i sala do masażu chyba i toaleta, okej. A co będzie wyżej? Mm, wyżej mamy siłownię, miejsce do ćwiczenia chyba jogi, e, i sprzęty ogólnie do, e, ćwiczeń. Bardzo fajnie. I jeszcze wyżej coś mamy? Nie. Wyżej jeszcze jest tylko jedno puste miejsce, jeden pusty pokój. Można go jeszcze jakoś zagospodarować. I wyżej mamy dach. Dobra, czyli lecimy sobie tam na dół, na dół. A w ogóle, żeby zejść tam na dół, to trzeba użyć schodów, które wydaje mi się, że są gdzie? A, które są tutaj, na zewnątrz, właśnie, ale ekstra. Dobra, w takim razie schodzimy tutaj tymi schodami zewnętrznymi. I na dole mamy bar, no ekstra, mamy saunę jedną i drugą, czyli można powiedzieć, że może męską, damską. I co będzie niżej? Basen, jak pięknie! <gasps> Jak tu pięknie! Słuchajcie, to jest w ogóle save, dla którego ja kupiłam batu. Ja mówiłam, że ja nigdy batu nie kupię, ale, em, na potrzeby tego save'a batu kupiłam i widzę, że to są chyba elementy właśnie to, to oświetlenie z batu. Więc specjalnie dla tego save'a zakupiłam batu, ale nie żałuję. Ale bosko, ale bosko, ale pięknie, ale to się będzie cudnie grało. <gasps> O, uwielbiam. To jest chyba w ogóle jeden z ładniejszych i bardziej dopracowanych save'ów, jakie widziałam. Naprawdę i wow, <laughs> jestem w szoku. No i tak się teraz zastanawiam, co byśmy sobie tutaj mogli sprawdzić. Widzę, że to wygląda przebosko. To też są chyba wampiry. Tak, wampiry. Tutaj mamy pustą chatkę wiedźmy. W ogóle świetne jest to, że występują i motywy z mitologii, jak właśnie ten ukryty dom Neptuna. To chyba będą syreny. Chociaż zarejestrowane leże wampirów. Ciekawe, okej. Także jest mnóstwo różnych ukrytych motywów tutaj i o, proszę bardzo, jest chyba nawet rodzina czarownic. To chyba będzie jakaś, nie wiem, demoniczna postać, przynajmniej kolor skóry wskazuje na to, że no nie jest to zwykła simka. Ale dobra, już nie gadam, tylko pokażę Wam kolejną miejscówkę, czyli właśnie ten domek, bo ja muszę go zobaczyć. Jak to jest wiedźmi domek, to ja muszę go zobaczyć. Ojej, ale creepy! Uhuhu, słuchajcie, no to ma klimat. Dobra, widzę tutaj sporo elementów właśnie z batu. O wow, o wow. <laughs> No, epickie, dobra, ale sprawdźmy sobie, jak to wygląda w środku. Mamy podziemia? Nie, nie mamy. Mamy tylko jakieś zbiorniki chyba na wodę, bo po to były te... Czy tutaj będzie coś mi szumić? Nie wiem, po co w takim razie jest ta piwnica? To wygląda, jakby tutaj były coś, jakieś baseny czy coś, ale nie mam pojęcia, po co jest ta piwnica. Dobra, nieważne. Skupmy się na tym, co jest w środku. Przed domem kocioł, ale totalny kosmos. Wow. What? <laughs> O M G, nie wierzę, ile różnych różności, cudowności. Uwielbiam, uwielbiam takie detale. O wow, <laughs> ale epickie, ale epickie. Tutaj kuchnia. To jest chyba bardziej sklep, powiedziałabym. O kurczę, to miejsce do seansów. E, wanna na zewnątrz pod takim, e, lekko mm, hmm, słabym zadaszeniem. <laughs> Ojejku, jakie cudo! Jakie cudo, a tu sypialnia. Ale klimat, ale klimacik. Epickie, naprawdę, to jest epickie. Naprawdę tyle różnych detali i to wszystko ze sobą tak fajnie gra. No, mi brakuje słów po prostu, żeby wyrazić zachwyt nad tym, co tu się wydarzyło. Tu jest mnóstwo wspaniałych miejsc, ale myślę, że nie będę Wam pokazywać wszystkich, zostawię Wam coś też do własnej eksploracji, ale sprawdzimy sobie jeszcze jedną parcelę z tej dzielnicy i jedną parcelę z tej dzielnicy. I ja widzę, że tu jest chyba jakiś statek? Serio? <laughs> Lecimy sobie na tę parcelę. Nie, no nie wierzę, kochani, nie wierzę, zobaczcie na to. <gasps> To się nie dzieje, to się nie dzieje. Statek. Prawdziwy, najprawdziwszy statek. Parcela mieszkalna. What? <laughs> Ale kosmos! Ale kosmos, jakie to jest epickie! <gasps> O M G! O wow! Dobra, sprawdźmy po kolei, e, jak to wygląda w środku. Gdzie tu jest wejście? Wejście mamy od tej strony, <laughs> ale to jest epickie! Kuchnia, salon. E, tutaj siedzi sobie nasz bohater. Dalej mamy... Mm, co to jest właśnie? Co to jest? Jakieś pomieszczenie chyba takie przejściowe. To jest trumna? To jest trumna, bez jaj. On też jest wampirem? Nie, on jest czarodziejem. No dobra. E, no i wyżej, co my mamy wyżej? Wyżej mamy, e, jakiś jego gabinet taki w mm, tej najwyższej części statku. Ale to pięknie z zewnątrz wygląda. <gasps> O wow. O wow. I tu jest jeszcze jedno piętro, naprawdę. Ale kosmos. W ogóle zobaczcie na to, tu spójrzcie na to, na tę część, e, statku. Ja nie wiem, jak się dokładnie nazywają różne części statku, więc nie chcę tutaj, e, przekręcić, ale Jak to jest zrobione? <laughs> Ale cudo, ale cudo. Spójrzmy na ten ostatni poziom. Tu jest chyba sypialnia. Ciężko mi się tutaj kamerą e, operuje, bo ona mi właśnie tak skacze. Ale dobra, to na tabie Wam pokażę. Będzie pewnie łatwiej. E, sypialnia i pełna jest przeróżnych różności i jeszcze mamy łazienkę. Ja jestem zachwycona, słuchajcie. Do prowadzenia takiej bardzo tematycznej rozgrywki w e, właśnie świecie fantasy będzie ten save idealny, po prostu idealny. I spójrzcie na te domki tu po drugiej stronie, jaki to jest kosmos, te zameczki. <gasps> No nie wierzę, jakie to jest cudne, albo ten. Przecież to jest jak pałac z bajki. O M G, i ten basen tu, o wow, i ten ogród, ta zieleń. O wow, ale mnie zatkało. Mm, ale mnie zatkało. I została nam jeszcze jedna dzielnica, e, dzielnica, w której też jest pełno pięknych domków. I ja myślę, że wybrałabym sobie, no sama już nie wiem, czy wybrać ten taki lekko e, creepy zameczek, domeczek, czy może właśnie tę posiadłość e, typowo chyba czarownic. I tu jest jeszcze też coś. No nie mam pojęcia, co wziąć. Czy ten, czy ten, czy ten. Ojej, tu też mieszka jakaś rodzinka. Dobra, kochani, pokażę Wam ten. On mnie mocno zaintrygował i jeszcze e, wydaje mi się być taki bardziej mroczny, więc chcę go właśnie sprawdzić. <gasps> To są jakieś bagna! To jest domek na bagnach! Ale epickie, zobaczcie! Tutaj niby jest jakieś właśnie takie rozlewisko, bagno. Jak tam dojść w takim razie? Jak tam wejść? Od której strony? Ej, a gdzie ty, Simie, jesteś? To ja bym sprawdziła, czy ty jesteś w stanie stąd wyjść i podejść tutaj. Puścimy sobie czas. Jestem mega ciekawa, jak on się stąd wydostanie. Bo tu wygląda, jakby nie było żadnego przejścia, tylko tutaj niby coś. I jak on pójdzie? A, dobra, tu jest furtka, okej. I on może sobie tędy przebiec. No dobra, ale epickie. Wygląda to wszystko niesamowicie. Bardzo, bardzo e, fajna i taka mm, specyficzna parcela właśnie, no bagna, no po prostu bagna, boskie. I pokażę Wam jeszcze, jak ona wewnątrz wygląda. Tutaj na wejściu mamy łazieneczkę. Tu dalej jest mini salon, ogromna kuchnia z wyspą i mega fajna sypialnia ze światełkami. O dziwo wszystko w środku jest dość jasne, no może nie wszystko, ale większość, bo łazienka na przykład jest bardziej ciemna, meble w kuchni też są ciemne, ale podłogi i ściany są bardzo, bardzo jaśniutkie, więc a fajnie to wszystko ze sobą kontrastuje, bardzo mi się podoba. Uj, mamy jeszcze wejście po drabinie do takiego jakby tajnego pokoju w wieży. No, domek ma niesamowity potencjał i cały save w ogóle ma niesamowity potencjał. Przy okazji, jak tu jesteśmy, możemy sobie spojrzeć na te inne cudowności. Jejku, jakie to jest boskie.
Jak to bosko wygląda! Ten czerwony zamek. Ale kosmos. Ale kosmos. Wow. Wow. Dobra, a ten kolejny tutaj. <gasps> Ale cudo, ale piękne. I jeszcze jeden zameczek z wieżyczkami, ale to jest cudne wszystko. No ja się zakochałam, słuchajcie, w tym save'ie się zdecydowanie zakochałam. Zrobimy sobie teraz takie małe podsumowanie. Dla mnie dziesięć na dziesięć, jestem zakochana, uwielbiam, uwielbiam magiczny świat pełen właśnie fantastycznych parcel i takiego bajkowego klimatu, więc totalnie mnie urzekł. Jestem na maksa zakochana i chcę po prostu tutaj grać i mam nadzieję, że Wam też się tak bardzo spodoba. Pamiętajcie, że wszystkie linki znajdziecie w opisie, lećcie do tej twórczyni, e, zostawcie jej subika, bo naprawdę mega dziewczyna zasługuje, tworzy niesamowite rzeczy. Ja się będę powoli z Wami żegnać. Oczywiście jeśli Wam się podobało, to zapraszam Was też do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.